Godzina osiemnasta siedemdziesiąt sześć. Dzień dobry, Mateusz Zmara-Pieski, witam w najgorszych wiadomościach. W miejscowości Odbytnice odkopano tajemniczy przedmiot o dziwnym kształcie, wykonany ze szczerego złota. Miejscowi mieszkańcy potwierdzają, jest to święty artefakt ich przodków. Jeśli wciśniecie łapkę w górę, ten film dotrze do większej liczby odbiorców. Wiadomość z ostatniej chwili. Stany Zjednoczone ogłosiły wybicie szamba we wszystkich miastach i wsiach, a przyczyną było wydanie pewnej gry komputerowej o nazwie Hulk. Ej, to jakieś jaja. Jarosław, co ty tam z Andrzejem odpier... Co wy tam piszecie za bzdury na moim ekranie? Ja mam to czytać? Bać to i tak całe studio ujebane farbą, czy nie wiem czym. Nie zapomnij o subskrypcji oraz dzwoneczku, aby nie ominął cię żaden film. Biegając jeszcze po podwórku z gilem dłuższym niż ogon Belzebuba, byłem najarany grą, która lada moment miała wyjść. Jaka gra, spytacie? Oczywiście chodzi o pewnego napakowanego wołowiną z Biedronki sterydziaka, który kiedy się zdenerwuje, potrafi samym pierdem rozpierdzielić pół Europy. Kiedy byłem o wiele młodszy, rodzice zabierali mnie do Korony we Wrocławiu i kiedy robili zakupy, ja spędzałem czas na automatach z grami. Lecz czasem wolałem pójść do kina i zgadnijcie, co wybrałem w roku dwa tysiące trzecim, mając dziesięć lat. Hulk. Nie zgadniecie, ile razy go widziałem w kinie. Siedem! Dosłownie siedem razy widziałem ten film na wielkim ekranie i co prawda jako dziesięciolatek bardziej jarałem się efektami, Hulkiem i kreskówką niż całokształtem, to jednak dzisiaj przyznam, że film wcale nie jest aż taki zły, jak go malują. Wraz z filmem wyszła gra na jego podstawie, a przynajmniej ma jakieś tam powiązania, choćby wygląd Bruce'a Bannera czy niektóre miejscówki, ale ogólnie bardzo mało ma wspólnego z filmem. Oczywiście wtedy, grając w demo, mogłem jedynie znęcać się nad tymi idiotami ze stacji benzynowej na pustyni, a pod koniec pojawił się świetny boss, Czołg, którego zresztą po paru strzałach z lufy rozwaliłem w drobny mak. Później w końcu doczekałem się pełnej wersji tej wspaniałej produkcji i w końcu się przekonałem, że fabuła tej gry ma z filmem tyle wspólnego, co Mario z prawdziwym hydraulikiem. Niby to samo, a jednak co innego. Gra wita nas oldschoolowym menu, a w tle przygrywa muzyczka rodem z bollywoodzkiego filmu o Terminatorze czy coś takiego. Same opcje gry są biedne i właściwie nic nie da się zmienić, a maksymalna dostępna rozdziałka nie powala na dzisiejsze czasy. Fabuła jest w jak najmniejszym stopniu oparta na filmie, bo z tego co pamiętam, w filmie nie było czegoś takiego jak walka z innymi Hulkami czy Half-Life'em, który przesadził z kofeiną. Oczywiście dobrym pomysłem było dodanie challenge'ów do tej gry, lecz żeby je odblokować, trzeba najpierw ukończyć grę, co jest po prostu głupie.
Twórcy jednak pomyśleli także o spokojnych graczach, którzy mieli dosyć Hulka rozwalającego niewinne ściany, więc wprowadzili sekwencje, w których sterujemy Bruce'em Bannerem. A co wtedy robimy? Zmieniamy się w mistrza skradanek, lecz niestety Bruce nie potrafi się bić i wpada w szał po jednym strzale w pysk. Co prawda uwielbiam, kocham gry skradankowe, to jednak często wkurzałem się grając Bannerem, ponieważ tutaj system skradankowy to po prostu słabizna. Ja schowany za pudełkiem, a debil i tak idzie w moją stronę, bo mnie widzi, no super! Lecz koniec końców przeszedłem tę gierkę nie raz, nie dwa i było spoko, mimo drewnianego, no praktycznie wszystkiego. Jak mówiłem wcześniej, gra czasami obdarzy nas jakimś bossem i co prawda czołg z początku nie był takim pełnoprawnym bossem ze względu na brak paska H P, ale w późniejszych etapach mogliśmy skopać dupska niełatwym przeciwnikom. System walki jest prosty, nieskomplikowany, przyjemny. Kombosy, ataki specjalne i oczywiście nie jest to Tekken czy Mortal Kombat, ale czego się spodziewać po Hulku, który jednym ciosem potrafiłby rozpierdzielić pół floty gwiezdnych ubotów. Sterowanie w grze jest jasne jak drut i proste jak słońce. Oczywiście jeśli chodzi o komputer, to standardowo W S A D i klawiatura numeryczna, więc nawet bez mózg byłby w stanie to jako tako opanować. W samych lokacjach wieje chusteczka, design jest bardzo uproszczony i mogłoby być lepiej. Najpierw jesteśmy na pustyni, później z dupy lądujemy do Bannera, kręcimy się po bazie szukając leku na zmutowaną wściekliznę. Po nieudanej próbie odczarowania nasz książę zmienia się w Hulka, który skacze po dachach w jakimś śmierdzącym mieście, a dalsza część pozostaje tajemnicą, niech każdy sobie zagra i zobaczy. O fabule tak samo, nie będę za bardzo wspominał, a jeśli chodzi o grafikę, nie jest zła jak na tamte czasy, styl komiksowy jest nawet spoko, choć nie dla każdego. Znam osoby, które nim gardzą, ale dla mnie jest na przykład git. Dosłownie całą grę można przejść nie spiesząc się w niecałą godzinę. Jeśli speedrun, no to jakieś pół godziny, czterdzieści minut. A patrząc na to, że gra była na aż trzech płytach C D, do tej pory nie wiem, co tyle miejsca zajmowało, bo sama gierka jest dosyć skromna i może dziewięćdziesiąt procent miejsca zajmuje sam Hulk. Nie wiem, może kiedyś się dowiem. dwa giga na taką grę to dużo, podkreślając, że ma dwadzieścia poziomów. Okej, powiecie, że to jest uczciwe. Uczciwe, że jeden poziom da się przejść w trzy minuty, nawet mniej? Hmm, no nie powiedziałbym. I szczególnie ktoś, kto przechodzi tę grę w godzinę, może stwierdzić, że twórcy nie za dużo nam dali. Ach, dobrze pamiętam czasy, kiedy napierdzielało się z kolegami w Hulka tak mocno, aż komputer robił się czerwony, a nam, dzieciakom, oczy dęba stawały i w głowie się kręciło się. Dobre wspomnienia, dobre dzieciństwo, ale gra bardzo, bardzo średnia. Pod koniec tej wspominki powiem wam, co mnie najbardziej denerwowało w tej grze i oczywiście nie chodzi o żadnego bossa, Ani o żadnych wrogów, którzy czasem byli głupkowaci, ani o żadne błędy, których w sumie nawet nie zauważyłem, ale pewnie jakieś są. Najbardziej mnie denerwowały kody i bynajmniej nie chodzi o nieśmiertelność czy inne gówno, tylko te jena w dupsko przez stado napalonych Hulków kody dostępu, które trzeba było odblokować, robiąc wkurzającą minigierkę, i chociaż jakbym zagrał dzisiaj, poradziłbym sobie z nimi bez problemu, to jako dzieciak coś mnie w tym zawsze wkurzało. Po prostu wolałem jednak widzieć postać i nią sterować, niż bawić się w jakieś głupie numerki. Jeśli miałbym wam polecić tę grę dzisiaj, kiedy powychodziły już lepsze Hulki i inne gry, poleciłbym, ale tylko jako ciekawostkę sprzed lat, bo jeśli ktoś lubi rozwalankę, raczej bym szedł w stronę Incredible Hulka. Tyle, dziękuję i dobranoc.